Witam serdecznie, dziś zrobimy kotlety schabowe w zupie cebulowej. Tak więc zaczynamy od rozbicia schabu na cienkie plastry. Ser około pięćdziesiąt gramów. Ja zetrę na drobnych oczkach. W pojemniku mam sto pięćdziesiąt gramów bułki tartej. Wszystko razem wymieszamy. Do głębszego talerza wbijemy dwa jajka. Dokładnie rozkłamcimy. Na kolejny talerz wsypiemy całą zupę cebulową. W pierwszej kolejności mięso obtaczamy w zupie cebulowej. Delikatnie dociśniemy, tak żeby się ładnie wszystko obrało. Następnie jajko i już bułkę z serem. No i analogicznie postępujemy z każdym kawałkiem. Zupa, jajko i bułka. Jajka i zupy cebulowej idealnie wystarczyło na pięć kotletów. Teraz na średniej mocy palnika rozgrzejemy patelnię, dołożymy smalec. Jak nie mamy, to możemy się posilić olejem, ewentualnie oliwą i będziemy smażyć z obydwu stron na rumiano. Smalec mamy rozgrzany, tak więc rzucamy mięso i na małym płomieniu smażymy z obydwu stron, tak jak mówiłem, na rumiano. Jeśli mamy grube kotlety, możemy pod koniec przykryć pokrywką, żeby je dopiec w środku. Panierka się pięknie przyrumieniła. I w taki oto sposób mamy kotlety schabowe w wersji cebulowej. Jeśli się przepis spodobał, to się bardzo cieszę. Zachęcam do spróbowania. Pozdrawiam i życzę smacznego.